Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku odpakujemy sobie draże smak naszego dzieciństwa, czyli draże o smaku śmietankowym z firmy Wadowice Skawa. Świetne opakowanie, przez lata praktycznie niezmieniony design. Mamy tutaj niebieskie opakowanie szeleszczące. W środku znajdują się nasze draże śmietankowe. Coś niesamowitego. Z tyłu mamy oczywiście datę ważności, standardowo tabelę o kaloriach, składniki oraz informacje o producencie. Z przodu nasz marynarz, fenomenalny gościu z kołem u sterów i oczywiście z małą drażą w ręku. Tutaj oczywiście mamy sznurek. Całość jest zapakowana bardzo optymalnie, tak żeby można było wcisnąć to każdemu maluchowi w sklepiku szkolnym. Odpakujmy sobie teraz te nasze draże. Przetnijmy pudełeczko z góry i w środku oto są nasze białe kuleczki i policzmy, ile ich jest w opakowaniu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. W opakowaniu znajdują się 72 draże. No i co ciekawe, całość według deklaracji na opakowaniu to 70 gram. Natomiast można przypuszczać, że w takim razie jedna drażetka waży około 1 grama. Natomiast oczywiście one są wielkościowo nierówne. Niestety producent nie zadbał o to, żeby wyglądały tak samo. Jak widzicie, tu jest draża większa, tu jest draża mniejsza, więc niekoniecznie są one dokładnie takie same. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także komentowania poniżej. Jeśli film się podobał, zostaw łapkę w górę, wpadaj na fanpage na Facebooku. No i co? Widzimy się już niedługo.